Siema, mam dwunastki wrzucone, 12 tysięcy kelwinów High-Techa do E60 z Dynamic Xenonem. No, zobaczymy, lampy były regenerowane, jak widzicie, no na razie dosyć taka barwa jest fioletowa, więc oto taki efekt był. Na pewno w deszczu będzie gorzej, ale jak na złość na razie nie pada. Za chwilę do Was wrócę, poczekam, aż się trochę bardziej ściemni, bo na razie jest tak szarabo. No dobra, wracam do Was. Mam te dwunastki założone, tak jak wcześniej mówiłem. Zobaczymy, jak to będzie świecić w ciemniejszym. No już tak się ściemniło dosyć. No póki co, to co zauważyłem, to w deszczu będzie dramat, nie? <laughs> Także niech to, ja myślę, że maksymalna, jak miałem poprzednie szóstki, to szóstki to jest maksimum, nie? Ale to przetestuję, jak będzie padać, póki co nie pada. No teraz macie tak, tak to wygląda. Jest to fiolet, no ewidentnie fiolet. Zobaczymy, no w deszczu. W przyszłym tygodniu zapowiadają deszcz, więc póki jeszcze będę tutaj na miejscu, no to będę mógł to przetestować, nie? No nie pokażę wam tylko teraz, jak świecą, bo ja mam xenon skrętny, czyli nie pokażę wam tego, jak świecą, nie? Ale już widzę, że to jest różnica pomiędzy szóstkami. Jak miałem szóstki, no to będzie słabsze, dużo słabsze w deszczu, nie? Także się zastanówcie, czy chcecie wstawiać dwunastki. No wygląda to na pewno fajnie, bo to na fiolet świeci, no ale funkcjonalne to nie jest. Dobra, trzymajcie się, pozdrowionka.